Omówimy teraz wzory redukcyjne. W poprzedniej części pokazałem Państwu, jak zdefiniować wartości dla podstawowych kątów pi szóstych, pi czwartych i pi trzecich oraz dla kątów, których drugie ramię pokrywa się z którąś z osi, dodatnią lub ujemną osią x lub y. Jeśli byśmy chcieli rozpatrywać kąty z innych ćwiartek niż pierwsza, na przykład, wygodniej jest używać wzorów redukcyjnych do obliczania wartości tych kątów. Więc zachodzą następujące wzory redukcyjne. Dla dowolnej liczby rzeczywistej t, liczby rzeczywistej, bo liczbę rzeczywistą będzie miara naszego kąta, zachodzą następujące wzory. Kosinus od minus t jest równy kosinusowi t i sinus od minus t jest równy minus sinus t. Tak, czyli zobaczcie, drodzy Państwo, jak wezmę kąt o mierze przeciwnej do t, to kosinus będzie taki sam dla tego kąta, a sinus będzie liczbą przeciwną. Ponadto kosinus od kąta pi minus t jest równy minus kosinus t i sinus kąta pi minus t jest równy sinus t. Kosinus od kąta pi plus t jest równy minus kosinus t i sinus od kąta pi plus t jest równy minus sinus t. I jeszcze kosinus od kąta 2pi minus t jest równy kosinus t oraz sinus od kąta 2pi minus t jest równy minus sinus t. Więc zobaczcie, dostaliśmy 4, a tak naprawdę 8 wzorów redukcyjnych na kosinus i sinus. I zobaczcie, że w każdym z tych przypadków, czterech, kosinus nowego kąta był albo po prostu kosinusem kąta t, albo liczbą przeciwną do kosinusa kąta t. I podobnie z sinusem. Sinus albo był liczbą przeciwną do sinusa, albo po prostu sinusem t. Jak to można zauważyć na rysunku? To spójrzmy na następny slajd. Zobaczmy, umieśćmy, drodzy Państwo, umieśćmy tutaj kąt T, to będzie nasz kąt, kąt ostry w układzie współrzędnych i narysujmy okrąg o promieniu 1. I teraz zauważmy, drodzy Państwo, to jest ten kąt. I teraz gdzie będzie kąt minus t? Czyli ja muszę od punktu 1, 0 pójść łukiem długości t, tak? Czyli zobaczcie, to jest ten łuk, to jest ten łuk. Ten łuk ma długość t. Muszę pójść łukiem długości t, ale w kierunku przeciwnym do, przeciwnym do przeciwnego, czyli zgodnym z ruchem wskazówek zegara. Czyli wskazówki zegara idą w tę stronę, czyli jakby ten łuk, taki sam jak ten w pierwszej ćwiartce, będzie miał długość t, czyli ten kąt będzie miał miarę minus t.
Tak? O, w tę stronę policzony kąt będzie miał miarę minus t. No to, drodzy Państwo, popatrzmy, no to w takim razie ten punkt jest symetryczny do naszego punktu względem osi x, czyli ich pierwsze współrzędne muszą być takie same, drugie współrzędne muszą być przeciwne. Co więcej, zauważmy, drodzy Państwo, że ten sam kąt mogę uzyskać jeszcze w inny sposób. Ja mogę pójść łukiem długości 2pi, czyli znowu wrócić do punktu 1, 0 i odjąć od tego kąta kąt t. Czyli zobaczcie, jeżeli ja spojrzę sobie na taki kąt, to miarą tego kąta będzie 2pi minus t. Czyli zauważmy, że to, co tutaj dostaliśmy, no to będzie ten punkt, to on będzie miał współrzędne, które są albo cosinus 2pi minus t, sinus 2pi minus t, albo cosinus od minus t i sinus od minus t. No a z symetrii względem osi x, no to ta wartość pierwsza musi być równa po prostu cosinus t, a wartość tej drugiej współrzędnej, no ponieważ te punkty są po przeciwnej stronie, jakby symetrycznie względem osi x, musi być przeciwna, czyli tu mamy minus sinus t. Więc stąd te wzory redukcyjne na cosinus minus t i sinus minus t, a także na cosinus 2pi minus t i sinus 2pi minus t. Dla pozostałych kątów również mamy symetrię. Spójrzmy, jeżeli ten kąt mamy tutaj, tu mamy pi i cofniemy się o t od pi, no to dostaniemy taki kąt, tak? Czyli jeżeli ten kąt odpowiadał mierze t, no to ten odpowiada mierze pi minus t. Tak? Już nie będę tutaj łuków rysował, żeby nie zamazać tego rysunku, no ale możemy sobie wyobrazić, że ten punkt, że ten łuk tutaj teraz popatrzmy, ja go zaznaczę, ten punkt też ma miarę t, półokrąg ma miarę pi, więc jak od pi odejmę t, no to znajdę się tutaj w tym punkcie. Oczywiście współrzędne tego punktu, no to muszą być równe cosinus od pi minus t i sinus od pi minus t. Ale znów, ze względu na symetrię, tym razem względem osi y, no one są związane ze współrzędnymi tego punktu cosinus t i sinus t. No mianowicie tak, że ta pierwsza współrzędna jest liczbą przeciwną, czyli tutaj zobaczcie, mamy minus cosinus t, a druga współrzędna jest dokładnie taka sama, bo one są na tej samej, przynajmniej tak powinny być, na tej samej wysokości, czyli tutaj mamy sinus t.
No więc stąd, drodzy Państwo, wniosek, że cosinus pi minus t to jest minus cosinus t, a sinus pi minus t to jest sinus t, tak? I tak można o tym myśleć. Ostatni kąt, to zobaczcie, tym razem mamy symetrię względem początku układu współrzędnych. Kąt o mierze pi plus t, czyli zobaczcie, znowu ten łuk musi od tutaj ten, od punktu minus 1, 0, no do tego punktu zielonego tutaj, na tym zielonym ramieniu, on musi mieć długość t, więc ten kąt będzie miał miarę w radianach wyrażoną pi plus t. Współrzędne tego punktu, no to oczywiście z tego, o czym wcześniej mówiliśmy, muszą być cosinus pi plus t, pierwsza współrzędna i druga współrzędna sinus pi plus t. Ponieważ ten punkt jest symetryczny do naszego wyjściowego punktu na okręgu, tego, który odpowiadał kątowi t, no to to muszą być liczby przeciwne do jego współrzędnych, czyli minus cosinus t minus sinus t. Tak? Więc widzą Państwo, że jeżeli sobie to tak umieścimy w układzie współrzędnych i oczywiście ja przyjąłem tutaj kąt T ostry, nie musiałem robić tego założenia, ale może ze względu na pewną wygodę wykazania tych wzorów łatwo było przyjąć kąt T jako ostry, to te cztery kąty pi minus t, pi plus t, 2pi minus t, albo ewentualnie po prostu minus t i t, no, dają nam punkty na okręgu jednostkowym, które są do siebie symetryczne, albo względem osi x, albo względem osi y, albo względem początku układu współrzędnych. Więc odpowiednie współrzędne tych punktów muszą się różnić znakiem. Stąd właśnie te podstawowe wzory redukcyjne. Jak w takim razie można te wzory zastosować? No to powiedzmy, drodzy Państwo, że ja chcę podliczyć kosinus od kąta 4 trzecie pi. 4 trzecie pi no to jest 240 stopni, jakby się ktoś chciał szybko sobie na stopnie przeliczyć. Jak to policzyć? No to ja mogę, zobaczcie, zapisać to jako cosinus pi plus pi trzecich. Pi plus pi trzecich. No to w takim razie to jest minus cosinus pi trzecich. No i albo pamiętam, albo zerkam do tabelki, którą kilka slajdów temu Państwu pokazałem, no to musi być po prostu minus 1 druga. Tak? Analogicznie, jakbym chciał policzyć sinus 7 pi czwartych. Sinus 7 pi czwartych to jest, drodzy Państwo, sinus 315 stopni. 7 pi czwartych odpowiada 315 stopniom. 315 stopniom. Czyli spójrzcie, drodzy Państwo, ja mogę napisać, że to jest sinus od 2pi minus pi czwartych. Pi czwartych, przypominam, że znamy, to jest 45 stopni. Czyli to jest minus sinus pi czwartych czyli minus pierwiastek z 2 przez 2. Znów trzeba wrócić do tej tabelki, no albo przypomnieć sobie wartości trygonometryczne dla tych podstawowych kątów. Tak? Więc jeśli umiemy używać, jeżeli pamiętamy, przepraszam, te wartości dla podstawowych kątów, no to za pomocą wzorów redukcyjnych możemy stworzyć, zobaczcie, takie kąty, powiedziałbym bliźniacze w pozostałych ćwiartkach, różniące się tylko znakiem, jeśli chodzi o wartości trygonometryczne. Popatrzmy na ciąg dalszy wzorów redukcyjnych. One tym razem będą związane z wielokrotnością kąta 90 stopni. I tak, kosinus od kąta pi drugich minus t to jest sinus t i sinus od kąta pi drugich minus t to jest kosinus t. Zobaczcie, drodzy Państwo, tutaj mamy taką własność, że jakby funkcja kosinus przechodzi na sinus, a funkcja sinus przechodzi na kosinus. Tak? Znaczy jakby jest zamiana. W poprzednich wzorach tego nie było, tak? Tylko zmienialiśmy znak. Wzór siódmy. Kosinus pi drugich plus t to jest minus sinus t i sinus pi drugich plus t to jest kosinus t. Podobnie kosinus 3 drugie pi minus t to jest minus sinus t i sinus 3 drugie pi minus t to jest minus kosinus t. A także kosinus 3 drugie pi plus t to jest sinus t i sinus 3 drugie pi plus t to jest minus kosinus t. Więc znowu jest teraz taka sytuacja, że jak sobie ten pierwszy wzór zobaczymy, no to zmieniły się funkcja kosinus na sinus, sinus na kosinus. Powiedzielibyśmy, że funkcja przeszła na swoją kofunkcję, a w kolejnych krokach mamy jakąś żonglerkę znakami, że się tak wyrażę, tak? Czyli zobaczcie, tu się pojawia minus albo on znika, tak? Ale zawsze kosinus przechodzi na sinus, tak? Tylko w zależności tutaj od kąta, od sytuacji czy od wzoru mamy ten znak minus. Podobnie z sinusami. Sinus w pierwszym, tym szóstym wzorze przeszedł po prostu na kosinus t, w siódmym też na kosinus t, w ósmym i dziewiątym mamy minus kosinus t. I znów, jeśli sobie spojrzymy na rysunek, to wszystko się wyjaśni. Zobaczmy, drodzy Państwo, niech ten niebieski znowu to będzie kąt nasz t, tak? Czyli ten łuk, który tutaj mam, powiedzmy punkt P, tu punkt A, ten łuk AP jest długości T. I teraz ten łuk odejmuje od punktu 0, 1, tak? Od punktu 0, 1. Czyli teraz tutaj mam, zobaczcie, od tego czerwonego punktu, czerwonego kąta do osi Y mam T, więc to, co tutaj nam zostało, ten łuk, no to jest oczywiście pi drugich minus T, ten łuk.
No i drodzy Państwo, no tutaj mamy pewną, zobaczcie, pewne podobieństwo trójkątów. Jakbyśmy sobie tutaj narysowali taki trójkąt, tak, tutaj mamy O, powiedzmy, nie wiem, jakiś Q i ten trójkąt, niech tu będzie R i S, no to te trójkąty są przystające. Dlaczego są przystające? No bo jeżeli ten kąt to jest T, no to ten kąt to jest pi drugich minus T. Więc jeżeli ten kąt to jest pi drugich minus T, no to ten kąt jest T. Tutaj mamy, zobaczcie, kąt prosty. No więc y współrzędna punktu P, czyli ten sinus T, która odpowiada długości tego odcinka, no tym razem odpowiada długości odcinka OR, czyli x-owej współrzędnej punktu S. Czyli zobaczcie, normalnie z definicji punkt S ma współrzędne cosinus pi drugich minus t i sinus pi drugich minus t. Jak je porównamy ze współrzędnymi punktu P, no to to będzie sinus t, a to będzie cosinus t. I sprawa jest wyjaśniona. Zresztą tą własność, że cosinus 90 minus alfa, tak się to mogło podawać w szkole średniej, jest równy sinusowi alfa, znają Państwo zazwyczaj, znaczy znają Państwo ze szkoły średniej, bo ją się zazwyczaj właśnie w szkole średniej podaje, tak? Bo dla trójkąta prostokątnego coś takiego zachodzi. Więc tutaj jakby z tego też skorzystaliśmy. Oczywiście to można też pokazać, gdy kąt ten nie jest kątem ostrym, no ale ze względów na powiedzmy jakąś czytelność rysunku, tutaj zdecydowałem się na taki rysunek. Zobaczmy, drodzy Państwo, gdy już mamy ten punkt S załatwiony, to znaczy, że wiemy, że cosinus pi drugich minus t to jest sinus t i sinus pi drugich minus t to jest cosinus t, no to sytuacja jest bardzo podobna do poprzedniego rysunku. Tu mamy punkt, który jest symetryczny do punktu S w pewnym sensie, czyli jego współrzędne będą takie jak współrzędne punktu S, różniące się tylko będą znakiem na pierwszej współrzędnej, bo tak, bo tu symetria jest względem osi x, czyli tutaj musi być minus sinus t, cosinus t. Ten punkt żółty jest symetryczny do punktu S względem początku układu współrzędnych, więc współrzędne tego punktu muszą się różnić znakami no, na obu miejscach, tak? Czyli pierwsza i druga współrzędna musi się różnić znakami względem współrzędnych punktu S, czyli tu będę miał sinus minus sinus t i minus cosinus t. No a ten fioletowy punkt, który odpowiada kątowi 3 drugie pi plus t, no jest symetryczny do naszego punktu S względem osi Y, względem osi X, więc Y współrzędna tylko będzie różniła się znakiem, czyli tu będzie minus cosinus t, a tu będzie sinus t. Więc w ten sposób, drodzy Państwo, jakby Pokazaliśmy, skąd się wzięły te wzory redukcyjne, gdy dodajemy lub odejmujemy kąt t do nieparzystej wielokrotności pi drugich. Na poprzednim rysunku była parzysta wielokrotność pi drugich pi i 2pi, a tu mamy pi drugich i 3 pi drugich. I to, co policzyliśmy przed chwilą, czyli zobaczcie, kosinus 4pi trzecich można też zapisać w inny sposób. Ja mogę napisać, że to jest kosinus, to przypominam, że to było 240 stopni, tak? Że to jest kosinus, no powiedziałbym 270 stopni minus 30 stopni. No w radianach to będzie 3 pi drugich minus pi szóstych. No więc skorzystam sobie z tego wzoru, to jest po prostu minus sinus pi szóstych, no czyli minus 1 druga. Jeszcze raz wyszło nam dokładnie to samo z innego wzoru redukcyjnego. Oczywiście, zobaczcie, drodzy Państwo, my tutaj rozpatrywaliśmy kąty od 0 do 2pi, ale łatwo widać, że ja mogę teraz, jakby nawijając się kilkukrotnie na okrąg jednostkowy, rozpatrywać jeszcze inne wzory redukcyjne, tak? Mogę na przykład, nie wiem, 17 pi drugich plus minus t i tak dalej, i tak dalej rozpatrywać, więc no, tego już oczywiście nie będę wypisywał, ale można też wypisać więcej wzorów redukcyjnych. Co ważne jest, żeby może podkreślić, gdy jakby dodaję lub odejmuję kąt od kąta pi lub 2pi, czyli jakby, zobaczcie, odsuwam się od osi x, ujemnej lub dodatniej, to funkcja nie zmienia się na kofunkcję, tak? Ewentualnie zmienia się znak w zależności od ćwiartki, w której się znajdziemy. A jeżeli dodajemy sobie lub odejmujemy kąt t do kątów pi drugich, 3 pi drugich, które jakby leżą na dodatniej i ujemnej osi y, no to wtedy funkcja zmienia się na kofunkcję. Podsumowując, jeśli znają Państwo wartości trygonometryczne dla tych podstawowych kątów, powiedzielibyśmy dla kątów z pierwszej ćwiartki, no my sobie pokazaliśmy dla kątów pi szóstych, pi czwartych i pi trzecich, 30 stopni, 45 stopni, 60 stopni. Oczywiście można byłoby wprowadzić jeszcze inne, co 15 stopni, 15 stopni, 30 stopni, 45, 60 stopni i 75 stopni, bo takie też się zdarzają, albo jeszcze z jakichś innych wzorów połówki tych kątów wyznaczyć. No to gdy mają Państwo tabelę kątów z pierwszej ćwiartki, no to bliźniacze kąty z drugiej, trzeciej i czwartej ćwiartki, no wartości trygonometryczne tych kątów można wyliczyć ze wzorów redukcyjnych. I można to zrobić na kilka sposobów, tak jak to Państwu przed chwilą pokazałem.